Witam wszystkich bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie, za zaproszenie na, na konferencję, która jest związana z moją wizytą dzisiaj w Świnoujściu, ale trudno przy okazji wizyty nie, nie odnieść się do tematu, który jest, którym żyję od, no można powiedzieć, tygodnia, może, może trochę dłużej, całe Świnoujście i też duża część, duża część Polski. trzynastego kwietnia wprowadzony został zakaz, bezwzględny zakaz dostępu do strefy bezpieczeństwa wokół terminala L N G w Świnoujściu. I ja chcę na wstępie zaznaczyć, że my nie jesteśmy krytykami tego, że należy chronić infrastrukturę krytyczną. Infrastruktura krytyczna, która zapewnia nam bezpieczeństwo, powinna być z całą determinacją państwa, państwa chroniona. Tylko to, co niestety przebija się z całego obrazu dzisiejszej sytuacji i nas najbardziej niepokoi, i mówię to zarówno o, o politykach, ale przede wszystkim o mieszkańcach, to jest po raz kolejny kompletne nieprzygotowanie, nieprzygotowanie do wprowadzanych no, ostrych decyzji administracyjnych, powiedzmy sobie uczciwie. I w związku z tym do tego musimy się dzisiaj odnieść, bo ja na spotkaniu dwunastego, kiedy pan wojewoda zorganizował wirtualne spotkanie, kiedy poinformował, że właśnie podpisuje, podpisuje zarządzenie o zamknięciu strefy w dzielnicy Świnoujście-Warszów, odniosłem się i powiedziałem wprost: panie wojewodo, co państwo zrobili w tym celu, żeby przygotować tego typu, tego typu decyzje w zasadzie od dwudziestego czwartego lutego ubiegłego roku. Mamy czternasty miesiąc wojny. Sygnałem ostrzegawczym powinny być, uruchamiającym wyobraźnię, e, powinny być chociażby e, no, wysadzenie e, obu e, rurociągów Gazprom, e, przepraszam, Nord Stream nieopodal e, Świnoujścia i od wtedy wszystkie służby państwa powinny pracować nad zabezpieczeniem i nad mądrym wprowadzeniem zabezpieczeń do infrastruktury krytycznej, tej w tym terminala L N G w Świnoujściu. Tymczasem okazuje się, że w tej sprawie nie zrobiono nic. E, Dlatego dzisiaj e, wspólnie z panią e, przewodniczącą Elżbietą Jabłońską będziemy chcieli wystosować pismo do pana wojewody wzywającą do tego, żeby w sposób natychmiastowy podjąć działania, za chwilę powiem w jakim, w jakim zakresie, które będą miały mitygować, zmniejszać skutek tych decyzji na życie codzienne mieszkańców, przybywających tu, tutaj licznie turystów, firm, które prowadzą w tym, na tym obszarze działalność gospodarczą, które mogą być, czy będą na pewno tymi zakazami dotknięte, bo w tym zakresie jak na razie nie do, do, poza takimi bardzo e, nieprecyzyjnymi e, obietnicami nie, nie doczekaliśmy się żadnych konkretnych deklaracji, e, a więc mamy sytuację tradycyjną. Najpierw wprowadzamy bardzo, bardzo twardy zakaz bez kompletnego przygotowania, a dzisiaj mamy improwizację pod tytułem co by tu zrobić, żeby jakoś życie mieszkańców ułatwić. To pokazuje kompletny brak profesjonalizmu działania służb państwa i to mnie akurat bardzo, bardzo martwi, bo wydaje się, że od dwudziestego czwartego lutego wszystkie służby, w szczególności Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, również służby militarne naszego państwa, powinny pracować nad systemem ochrony naszej infrastruktury krytycznej, nie tylko samego terminala, ale wszystkich punktów infrastruktury krytycznej w kraj, w kraju, w taki sposób, żeby jednocześnie umożliwić normalne życie mieszkańcom. No niestety, jeszcze raz powtarzam, tak się nie dzieje. Dlatego dzisiaj wystąpimy z apelem do pana wojewody o to, aby po pierwsze powołał zespół, który natychmiast za, e, przedstawi taką drogę krytyczną do tego, żeby, e, żeby umożliwić e, alternatywne dojście do e, plaży w Świnoujściu. E, o tym była mowa na spotkaniu, ale w sposób bardzo, bardzo mglisty, że no, będzie musiał się w to zaangażować Urząd Morski jako dysponent terenu, Lasy Państwowe jako właściciele poszczególnych dróg w tym terenie. Natomiast nie doczekaliśmy się, chociaż jest już, jest już dzień po, po zamknięciu, wprowadzeniu tego bezwzględnego zakazu, jakichś konkretów, że taki zespół został powołany przez pana wojewodę, że składają się tam specjaliści właśnie z zakresu z Urzędu Morskiego, z Lasów Państwowych, z nie wiem, Generalnej Dyrekcji Dróg, czy kogoś, kto będzie, czy też gminy, że są na to zabezpieczone środki i tego typu działania zostaną podjęte. Więc oczekujemy natychmiastowo powołania takiego zespołu, bo, to, bo, bo tylko w taki natychmiastowy sposób można i w taki multidyscyplinarny, a tutaj wszystkie drogi prowadzą do rządu, można tą sprawę jakby niezwłocznie, niezwłocznie jeszcze przed sezonem rozwiązać. Drugą rzeczą jest kwestia oczywiście zorganizowania dostępu do kluczowych obiektów turystycznych. Znaczy, Ja powiem w ten sposób. Ja byłem w paru miejscach bardzo militarnych, mocno strzeżonych, które na świecie są zorganizowane w taki sposób, że pomimo tego umożliwiane jest wejście tam turystom. W jaki sposób? W bardzo prosty. Organizuje się system bramek na wejściu do danej strefy, system przewozu, tam nikt nie może chodzić również. To jest system przewozu busami do miejsca turystycznego, tam jest wydzielona strefa, gdzie turyści mogą się poruszać i tą samą stroną wracają. Nie ma zagrożenia atakiem bombowym, no bo każdy jest sprawdzony na detektorach na samym wejściu. To nie jest jakiś rocket science, to jest normalna praktyka, jeżeli są strefy zabronione, do których dopuszcza się ruch turystyczny. I to wystarczy skopiować, bo to funkcjonuje na całym świecie. Tego typu rozwiązań nie ma. Słyszymy, że, że mają, że mają turyści, mieszkańcy do latarni morskiej dopływać niemieckimi statkami. Nomen omen. To trochę, ja nie mam nic przeciwko, przeciwko flocie cywilnej absolutnie, natomiast, natomiast z punktu widzenia tej retoryki często używanej antyniemieckiej przez stronę rządową, to rzeczywiście zabrzmiało dosyć kuriozalnie. Wydaje mi się, że, wydaje mi się, że można to zorganizować po prostu lepiej dla mieszkańców. Nie, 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 i to wcale w żaden sposób nie wyklucza, nie wyklucza też dostępu od strony wody. Punkt trzeci, który nas bardzo mocno interesuje, to jest kwestia alternatywnych ścieżek rowerowych. Jak Państwo wiecie, my na Pomorzu Zachodnim realizujemy największy, najbardziej ambitny plan rozwoju ścieżek rowerowych w Polsce. Ta e, odcinek, który został zamknięty, tak naprawdę jest odcinkiem, można powiedzieć, trzech szlaków wytyczonych. E, to jest szlak, e, to jest e, droga Eurovelo dziesięć, a więc ta droga międzynarodowa, Blue Velo oraz ścieżka dookoła Zalewu Szczecińskiego. One wszystkie przebiegają przez ten odcinek, który został w chwili obecnej zamknięty. Więc y, y, oczeki- oczekujemy tego, że rząd natychmiast przystąpi do, znaczy złoży deklarację finansową, bo my to możemy, wydaje mi się, że wspólnie z władzami miasta wykonać, do tego, żeby, żeby oznakować drogę alternatywną rowerową, żeby wyznaczyć strefę bezpiecze, bezpieczną, bo naj, największym problemem po naszych analizach zupełnie wstępnych, kiedy doszło do, do zamknięcia tej strefy, wynika, że najbardziej niebezpiecznym i problematycznym będzie, będzie odcinek drogi krajowej numer trzy na odcinku mniej więcej, mniej więcej siedmiuset metrów, a więc mówimy tutaj od tego rozjazdu pomiędzy pomiędzy drogą Barlickiego a drogą Wolińską do przejazdu, przejazdu kolejowego. Tam jest rzeczywiście bardzo duże natężenie ruchu, o którym wszyscy wiemy. Na szczęście jest tam pas pobocza, który można by było i tutaj nasi, nasi eksperci od ruchu rowerowego przerobić na ścieżkę pieszo-rowerową, po prostu wyznaczając tą strefę, zamykając ją betonowymi odgrodami, które można z prefabrykatów po prostu kupić i ustawić i wyznaczając tam pas bezpiecznego ruchu dla rowerzystów, czy też dla pieszych, którzy będą chcieli z tego, z tego dojścia chociażby do, do tutaj podziemnego miasta, czy, do, czy, do, czy nad morze skorzystać. I to jest pilne, to da się szybko zrobić, natomiast to wymaga nakładów finansowych i mamy prawo oczekiwać tego typu deklaracji ze strony rządowej. Wreszcie punkt czwarty to jest deklaracja finansowa jasna i wyraźna wobec firm i osób prowadzących działalność gospodarczą, które zostaną dotknięte, czy zostają już, mówmy w czasie teraźniejszym, zostają dotknięte wprowadzonymi zakazami w taki sposób, aby uzyskały rekompensatę jak wszystkie inne firmy, które czy to ucierpiały przy okazji pandemii, czy też ucierpiały przy okazji rok temu dziejącej się katastrofie na, na Odrze. Uważamy, że to mocno, znacząco uspokoiłoby sytuację. Pewnie to nie są wszystkie rzeczy, które, które niepokoją spo, społeczność lokalną. Mamy tutaj przedstawicieli tak naprawdę społeczności lokalnych, bo zarówno przewodniczącą radnych, jak i szefa Rady Osiedla Warszów. Będziemy na ten temat dalej dyskutowali, natomiast te rzeczy, które dzisiaj przedstawiamy, uznajemy jako pilne, niezbędne do natychmiastowego, natychmiastowego rozwiązania. Dziękuję bardzo może, Pani Przewodnicząca.
No dzisiaj e, widzicie Państwo, to właśnie pan marszałek przyjechał z rozwiązaniem, jakie ewentualnie, w jaki sposób mogłaby przebiegać droga rowerowa, aby w sposób bezpiecznie, bezpiecznie właśnie cykliści przemieszczali się dalej w głąb Polski. Ale takie rozwiązania powinniśmy otrzymać już od wcześniej, od służb wojewody, bo przecież wiemy, że projekt uchwały zmieniającą uchwałę o bezpieczeństwo, bezpieczeństwie portów procedowany był dużo wcześniej. Tymczasem w kwestii, gdzie dotyczy to skutków finansowych wprowadzenia tego projektu ustawy, wszędzie widnieją zera w ustawie i zarówno w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, cztery, no jedynie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim jest to trzy dziesiąte miliona złotych, pozostałe lata to są zero milionów. Nie wiem, czemu akurat te miliony tu się znajdują, ale, ale są to zero, zero milionów i widać, że Nie było przygotowania takiego wcześniejszego, w jaki sposób zrekompensuje się te straty zarówno dla osób prowadzących działalność związanych również też i z działalnością w tym obszarze, jak i również dla mieszkańców chociażby przebie- zupełnie przebiegu innego dróg. I, i dzisiaj no, jesteśmy bardzo tutaj w samorządzie zniesmaczeni tym, że nie było żadnego przygotowania. We wtorek pan wojewoda był w Świnoujściu. Liczyliśmy też, że nim taka decyzja nastąpi, będą kolejno po tym wysłuchując się też w głosy, jakie zabrali mieszkańcy, głównie tutaj Warszowa. Pan przewodniczący właśnie zarządu osiedla Warszów zorganizował to spotkanie i liczyłam, że wojewoda po to przyjechał, aby te rozwiązania wdrożyć w życie, ale okazało się, że najpierw zakaz, a, czy, a co będzie dalej, to trudno, trudno powiedzieć. No, na razie przynajmniej taki, tak, taki gest tutaj z naszej strony, aby no, nie siedzieć bezradnie i, i starać się to życie uprościć mieszkańcom, również i turystom. Wczoraj też byliśmy świadkiem, jak wielu turystów wybierało się, nie wiedząc jeszcze o tym, że jednak dostęp do zabytków no, nie jest możliwy. Jak jechali tam i z powrotem, no bardzo, bardzo zawiedzeni, zawiedzeni, że tej możliwości nie mają. Więc no tutaj liczymy, zdajemy sobie sprawę z tego, że to bezpieczeństwo jest sprawą nadrzędną, jest to tutaj infrastruktura krytyczna, też i nie tylko bezpieczeństwo mieszkańców Świnoujścia, ale to energetyczne związane z całym krajem. Ale liczymy też no, na takie rozwiązania, bo jednak gro tego produktu krajowego brutto to też się wytwarza w naszym mieście, w Świnoujściu, więc też i no, jakaś rekompensata na pewno z tym związana, z zamknięciem tego dostępu i tą uciążliwością w tej chwili mieszkańcom Świnoujścia się należy. A przypomnę, jak tylko powstawał gazoport, to było szereg konsultacji, mieszkańcy zgłaszali, były przekonywania, że jednak nie będzie jakichś takich znacznych uciążliwości, bo będzie to wszystko rekompensowane, chociażby wybudowanie tego parkingu przy plaży było jednym z tych elementów, a w tej chwili no, zabrano mieszkańcom, zabrano wszystko i brak dostępu, więc no, sytuacja nie jest na pewno, no, jest trudna. To może poprosimy jeszcze słowo.
Dziękuję bardzo. Może pana przewodniczącego byśmy poprosili.
Pan przewodniczący zarządu osiedla Wojciech Polak.
Przewod...
Dzień dobry. Nie wiem, nie wiem co mam powiedzieć, bo tutaj E, Pani Przewodnicząca Rady Osiedla Warsz-, Rady Osiedla, Rady, Rady Miasta, przepraszam, Rady Miasta, jak i, jak i Pan Marszałek powiedzieli już wszystko na ten temat. Mieszkańcy są bardzo zniesmaczeni ze względu na to, że turystyka na Warszowie jest dość specyficzną turystyką. To jest przede wszystkim do ludzi, przy-, przeznaczona dla ludzi, którzy chcą w ciszy i w spokoju spędzić swój czas. E, Ta plaża jest bardzo spokojna, jest bardzo, ba-, bardzo, bardzo spokojna, bardzo szeroka. To jest typowa dla ludzi właśnie takich, którzy chcą z dziećmi spokojnie spędzić czas. E, czy nawet, czy nawet z psami, czy, czy ze, ze zwierzętami jest po prostu e, bardzo piękna, bardzo szeroka, można nią spokojnie dojść do Międzyzdrojów. Tam ludzie wybierali, ludzie ją wybierali po to, żeby właśnie sobie od tego zgiełku, te, z tej strony zgiełku ludzi po prostu tam wypocząć, a w tym momencie zostało zabrane nam wszystko. Tak samo jak i po prostu wszystkie biznesy, które na Warszowie również są prowadzone, ale nie są to prowadzone biznesy hotelowe, tylko to są po prostu, żeby, żeby ludzie sobie dorobili do pensji, i tak te pensji, pensji podstawowej po prostu teraz mają zabrane, zabrane środki, środki do, do życia po prostu. I, i to na chwilę obecną, na chwilę obecną wszystko. E, wojewoda, tak prawdę mówiąc, na spotkaniu we wtorek z mieszkańcami, z nami nie przekazał żadnej informacji, która, któ-, która, która było, by nas satysfakcjonowała, a wręcz wydaje mi się, że e, o całej sytuacji, którą wprowadził dzień później, wiedział już w, tamte, w tamtego dnia i nawet nie, nie, nie raczył nas powiadomić tego osobiście, tylko zostało to powiadomione przez, przez media.
Może ja jeszcze tylko wtrącę zdanie, <clears throat> co tracimy? Wizerunek Świnoujścia, stawa młyny i nasza latarnia, prawda? Proszę Państwa, sto dwadzieścia tysięcy odwiedza rocznie turystów latarnię Fort Gerharda i wypoczywa na plaży Warszów, bo mówimy o pla-, plaży Świnoujściu, ale po-, na, na, w dzielnicy Warszów. Także to tracimy. I mieszkańcy nie mają gdzie wypocząć, no dokąd się udać, no, no, no po prostu nie ma. Tam nie ma parku, jedyne te, te, te tereny to właśnie zostaną odgrodzone.
Tak, to są jedyne, akurat tutaj się zgodzę z panem radnym, to są jedyne tereny dla mieszkańców, e, bo w szczególności dla mieszkańców Warszowa, które są taką odskocznią od życia codziennego, żeby pójść, odpocząć, wypocząć, wyłączyć swoje myślenie, po prostu być w ciszy z naturą, a to wszystko teraz zostało nam zabrane, a w, najby-, w, poblis-, w pobliskich miejscach nie ma już ta, nie, nie ma już takiego miejsca.
Dokładnie.
O, tak.
Przypomnę, że latarnia w Świnoujściu jest najwyższą latarnią na świecie wybudowaną z cegły. Jest to zabytek na skalę światową. Ludzie na całym świecie wiedzą, że, że taka latarnia to jest najwyższa w-, na świecie, to jest właśnie w Świnoujściu.
Szanowni Państwo, ja tylko już podsumowując, mogę tylko dodać, że, że ja doskonale pamiętam, kiedy w roku dwa tysiące szesnastym w bardzo też takiej trudnej i burzliwej atmosferze my wtedy, zarówno ja, reprezentant Sejmiku, ale również strona rządowa, wtedy rząd Platformy i P S L u, konsultowaliśmy lokalizację gazoportu czy, czy terminala L N G właśnie w dzielnicy Warszów w Świnoujściu. I to nie były łatwe rozmowy. Znaczy, to każdy, kto jeszcze wtedy uczestniczył w nich, doskonale pamięta. Ale na końcu wypracowano konsensus, który miał być gwarancją tego, tej wartości dodanej również dla mieszkańców, że, że ta inwestycja oczywiście w jakiś sposób wpłynie na ich życie, może na, na uciążliwość, ale też będzie wartością dodaną, że, będą, że będzie rekompensata, że będzie droga, dostęp do, do, łatwiejszy do plaży, parking, że, że będą... I to wszystko było przygotowane równolegle. To było najpierw uzgodnione, skonsultowane, a następnie została e, ruszona inwestycja. I dzisiaj ja mam e, takie głębokie poczucie, że mieszkańcy mają Warszowa, mają prawo czuć się po prostu oszukani. To znaczy, że wtedy wyrazili zgodę na określone warunki funkcjonowania, korzystania. Dzisiaj zabiera im się kluczowe elementy tej, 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 tej takiej umowy społecznej, nie dając żadnej rekompensaty, znaczy wprowadzając to z dnia na dzień, e, zupełnie chaotycznie, zupełnie po partyzancku, e, bez przygotowania i bez powiedzenia, ok, musimy czasowo wam zabrać taką i taką część przestrzeni, ale e, udrożniliśmy tutaj drogę, zrobiliśmy taki przejazd, zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, żeby, e, żebyście, żebyście ten okres, mamy nadzieję, że jakiś czasowy, e, przeżyli przeżyli no, jak najbezpieczniej, a z drugiej strony z jak najmniejszymi uciążliwościami. Tego po prostu nie ma. Ja powiem tak, ktoś, słyszę takie tego typu tłumaczenia często na, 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 chociażby na tych spotkaniu z wojewodą padało. No wiecie, szanowni państwo, my podkreślamy za każdym razem, to jest rozwiązanie czasowe. Super, tylko nikt nie powie na jaki czas. Osobiście też bym nie powiedział na jaki czas, tak?
Było pytanie nie?
Bo tylko wiemy doskonale, że zwykle jest tak, że zakazy się wprowadza bardzo szybko, a znosi je później bardzo, bardzo długo.
Tak czasowe, nie odpowiedział.
Więc dzisiaj nic nie wskazuje na to, żebyśmy mogli powiedzieć, ok, mówimy o perspektywie miesiąca, nie ma sensu budować nowej drogi w tym terenie. Nie, raczej mówimy w takim, w takiej sytuacji, patrząc również na rozwój wydarzeń, wydarzeń w Ukrainie, że mówimy o perspektywie roku, może dwóch, dopóki sytuacja się nie ustabilizuje, a wiemy, że zresztą te akty terroryzmu będą zdarzały się nawet kiedy wojna się zakończy. Tak? To, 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 yy, więc ja jestem jakby pełen obaw, że my, jeżeli dzisiaj nie wywrzemy takiego bardzo dużego nacisku yy, na to, żeby, żebyśmy usłyszeli konkrety, konkrety, jak, konkretne rozwiązania i żebyśmy po raz kolejny zawarli taką umowę trochę społeczną właśnie z mieszkańcami, że dostajecie alternatywnie to, reorganizujemy życie tak, żeby, żeby ta uciążliwość była jak najmniejsza, to niestety ten okres będzie trwał Nie tydzień, nie miesiąc, ale będzie trwał rok, dwa, a może, może i jeszcze dłużej i wszyscy do tego się e, przyzwyczają, a e, znaczy w sensie, w sensie takim, że mieszkańcy, mieszkańcy w którymś momencie stracą tą motywację do, do, do jakby wyrażania swoich, e, e, swojego niezadowolenia i, i to tak, i będzie tak, no dobra, kto się tam będzie mieszkańcami Warszowa przejmował, czy tam jakąś tam grupką stu dwudziestu turystów, którzy odwiedzają latarnię, może dopłyną od strony, od strony wody. Znaczy to jest, pokazuje niestety, jak w pigułce, taki kompletny brak profesjonalizmu w podejmowaniu działań. I to, to akurat mnie bardzo smuci. I mówię, nie kwestionuję samego, e, samych decyzji, które są wprowadzane.
Bezpieczeństwo.
Decyzje, bezpieczeństwo jest na pewno pierwsze, tylko łatwiej by było na pewno wprowadzić reżim bezpieczeństwa dla wszystkich, jeżeli od początku by, by się powiedziało ludziom, nie, nie, słuchajcie, tak i tak nie możecie dzisiaj funkcjonować, macie taką i taką alternatywę w tym zakresie, tu i tu będziecie sprawdzani właśnie, czy nie wnosicie jakichś, przecież to, jest, to nie są jakieś nie wiadomo jakie niebywałe, niebywałe problemy, żeby, żeby wyznaczać różnego rodzaju, no, badać ludzi, którzy w obszarze danej strefy gdzieś, gdzieś funkcjonują. Tak się robi wszędzie na terenie każdego zakładu, że przechodzą ludzie przez bramki, tak jak na, tak jak na lotniskach czy, czy w innych strefach, które są narażone na bezpieczeństwo, na niebezpieczeństwo i wymagają specjalnej kontroli. I do tego są się ludzie akurat w stanie przyzwyczaić i, i, i natomiast nie są w stanie się przyzwyczaić do tego, że, że władza mówi nie, zamykamy i tak naprawdę nie mamy dla was żadnej oferty, żadnej alternatywy, żadnego pomysłu. Plus do tego to powiedzmy też realne, realne straty finansowe, które nie są łatwo dzisiaj policzalne, bo dzisiaj można łatwo policzyć, ile osób nie, nie dojedzie do, do fortu, ile osób nie dojedzie do latarni, ale ile osób nie przyjedzie do właśnie tych pensjonatów, które są w
Otóż to.
To są kwatery prywatne najczęściej.
Warszawie. To, to są zwykle kwatery, kwatery prywatne i prawie, tak naprawdę i to nawet nie ograniczone do Warszawy, tylko do całego prawego, prawego brzegu Świnoujścia.
Ale to są naczynia połączone.
W związku z tym, w związku z tym dzisiaj te osoby mają taki oczywiste prawo oczekiwać tego, że, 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 że będą miały w tym zakresie rekompensatę.
Wszyscy. Taksówkarze i, i, i gastronomia, no wszystko, wszystko. Wszystko potracą. No.
Jak słyszycie Państwo, w tym zakresie oferty żadnej i cisza. Więc o to dzisiaj między innymi apelujemy.
Ja jeszcze dodam, że legislacyjnie też tutaj były ogromne problemy, jeśli chodzi o wprowadzenie tej ustawy. Opinia prawna jest, nie była pozytywna właśnie do tego zapisu dotyczącego Świnoujścia, artykułu dwadzieścia siedem a. I stąd też no, ten pośpiech jest zupełnie niezrozumiały. My jako Klub Platformy Obywatelskiej wnieśliśmy taki wniosek do pana prezydenta również o opinię prawną i już wiemy, że eksperci również prawnicy w Urzędzie Miasta tym się zajmują, o opinię, w jaki sposób miasto Świnoujście może w tym zakresie się odwołać w momencie, kiedy ta ustawa no, w ten sposób też również została procedowana, została w ten sposób też podjęta. A dzisiaj chciałam podziękować panu marszałkowi, przewodniczącemu również Platformy Obywatelskiej w regionie zachodniopomorskim, że też tutaj wzruszył się naszymi problemami i, i też postanowił tego nie pozostawić bez odzewu i, i również eksperci pracowali, aby nowe jakieś rozwiązania i propozycje również przedstawić dla pana marszałka. No, Platforma jest taką organizacją, która nie siedzi, nie krytykuje, ale przedstawia, przedstawia rozwiązania, w jaki sposób można by było ulepszyć. No, a jeżeli, jeżeli taka też sytuacja krytyczna wydarzyła się, w jaki sposób tym skutkom wszystkim również móc przeciwdziałać.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie, chyba że są jakieś pytania. Jeśli nie ma, no to my dzisiaj zresztą udostępnimy Państwu pewnie tą treść, treść naszego.
Jest pytanie.
Jest pytanie?
Tak, ja mam pytanie. Michał Biegun, Telewizja Słowianin.
Proszę bardzo.
Na tym spotkaniu z mieszkańcami wojewody zachodniopomorskiego y, często przewijały się takie dwa słowa jak y, port kontenerowy, który i tak ma być zbudowany na wschód od terminala L N G i te kilometry plaży i tak miały być zabrane. I czy to nie jest według pana taka próba przedwczesnego wygaszenia tej właśnie biznesu turystycznego na Warszawie?
Znaczy w mojej ocenie, w mojej ocenie po tej decyzji tak nieprzygotowanej opór wobec portu, który i tak był, w chwili obecnej będzie, będzie oporem, mówię o oporze społecznym, będzie oporem bardzo, bardzo dużym. A wiemy, że tego typu inwestycji w warunkach oporu społecznego po prostu przeprowadzić się nie da. Więc w mojej ocenie cała ta sytuacja, a więc wprowadzenie w sposób nieprzygotowany tego typu, tego typu zamknięć, będzie skutkowało tylko tym, że ta szansa na to, że ten terminal kiedykolwiek dojdzie do skutku, się to oddala, a nie przybliża. To jest moja, moja opinia osobista. Więc
A ze strony mieszkańców mogę powiedzieć tyle, że to jest raczej społeczne, społeczna, społeczne podejście, że mieszkańcy są wręcz przekonani, że chodzi właśnie o budowę terminala kontenerowego i obejście po prostu mieszkańców, nie tak jak było właśnie przy budowie terminalu gazowego, które rzeczywiście były, były konsultacje. Ja sam pamiętam, bo wtedy byłem w szkole gimnazjalnej i były konsultacje też również z nami, z dzieciakami, jak to, żeby później prze, prze, przedłożyć swoim rodzicom i tak dalej, a tutaj, tutaj po prostu wydaje mi się, że rząd chce obejść nas, wszystkich mieszkańców części prawobrzeżnej, tak po prostu, żeby, żeby zrobić coś, a, a nas po prostu zaorać, za przeproszeniem, odciąć, odciąć od świata.
dziękujemy, Szanowni Państwo. Udostępnimy Państwu ten, tą treść naszego listu i tych postulatów, które dzisiaj przedstawialiśmy. Tak jak podkreślamy, nasz, na, w tym zakresie, akurat w zakresie bezpieczeństwa, my wyłączamy to ze sporu politycznego. Natomiast kwestie organizacji życia mieszkańcom, tu pozostajemy w sporze, w sporze z wojewodą. Dziękujemy bardzo serdecznie za przybycie na konferencję.